Witam Cię serdecznie, sześćdziesiąty pierwszy dzień cyklu sto dni do zmiany działającej mamy. Dzisiaj zapraszam Cię do świata wyobraźni, takiego świata przyszłości, Twojego świata przyszłości, kiedy wyobrażasz sobie, że masz dla rodziny tyle czasu, ile chcesz, że dla rodziny jesteś w stanie dać tyle pieniędzy, ile potrzebują, że dla innych ludzi jesteś takim prawdziwym liderem, który prowadzi tam, gdzie sam jest. Wyobraź sobie, że inni ludzie też mówią ci, że wpływasz na innych ludzi pozytywnie. Wyobraź sobie, że cały czas masz pozytywne nastawienie. Wyobraź sobie, że problemy, które cię spotykają, są problemami, na które znajdujesz od razu rozwiązanie. Wyobraź sobie, że po prostu jesteś szczęśliwa ze swoją rodziną. Nie musisz się martwić o takie rzeczy jak pieniądze, nie musisz się martwić o choroby. To nie jest obraz idealnego życia, które jest niemożliwe. Oczywiście, że jest to możliwe. Możliwe jest wtedy, gdy włożysz w to wysiłek, pracę i codziennie i systematycznie będziesz robiła malutkie rzeczy, które cię do tego doprowadzą. To jest możliwe dlatego, że będziesz stosowała te reguły i zasady, które od kilkudziesięciu dni ci przedstawiam, o których mówię. Jeżeli dopiero teraz dołączyłaś, to zapraszam do oglądania od początku. Pamiętaj, naprawdę, to nie są marzenia o szczęśliwym życiu. To jest możliwe i to tylko i wyłącznie dzięki Tobie. Zapraszam Cię do zmian. Pozdrawiam.